Dzień dobry. <laughs> Słuchajcie, skończmy to.
Ha.
W tym tygodniu to po prostu skończmy.
Nie wiem tego, czy to możliwe.
Ty naprawdę to wapno wciągałeś nosem, masz teraz cały nos w wapnie.
Wydało się.
<laughs> Dobrze, plan na ten tydzień jest taki, że to kończymy. Czyli dzisiaj chcemy skończyć ten pion. Może jutro uda nam się przenieść.
Jeszcze trzeba ogarnąć boczek
A tak, chcemy przy okazji ogarnąć ten boczek, wyczyścić go i go załatać, żeby te kamienie też już były ładne.
rynny i nasz ogródek.
Wyczyścić rynny, przesunąć rusztowanie na tę stronę, zacząć murować tutaj po tej stronie, znaleźć ładne drewno nad okno, no bo nad oknem będzie drewno, żeby tam ładnie też to wszystko wymurować. I to jest plan na ten tydzień, no moi mili Państwo, kończmy to. Jakoś nam się ta współpraca ułożyła przy murowaniu. Ja kładę zaprawę i robię fugę, a Arek kładzie cegłę i ją poziomuje. Super.
Zawsze myślę, że ona jest za rzadka. Później się okazuje idealna. Jezu, jak mi się nie chce dzisiaj. Dobrze, że słońce chowa się. Która? Ta?
Mhm.
Spoko.
Nakładać już?
Możesz, bo jest rzadsza. Jeszcze. Kom.
Kurde, kota chcieli nam wepchnąć dzisiaj.
Tak, dzisiaj sąsiedzi nam chcieli znowu kota wcisnąć.
Nie potrzebujemy kota.
I oni, Kasia, Kasia, chodź, chodź, coś ci pokażemy. Ja mówię, no co? Zobacz, jakie małe. Ja mówię, nigdzie nie idę. Nic nie chcę widzieć w ogóle. Bo oni wiedzą, że już prawie ostatnio adoptowaliśmy kota, ale powstrzymało nas przed adopcją kota to...
Że chcemy jamnika.
Nie, to nas nie powstrzymało. Powstrzymało nas to, że po prostu nie mamy gdzie teraz trzymać tego kota. Oni, że on może być na zewnątrz. Ale to nie chodzi o to, żeby kot był na zewnątrz. Co ja mam dokarmiać kota, czy mam mieć kota?
Nie. Najpierw jamnik.
Więc... I teraz znowu. A jaki chcesz kolor? Wszystkie kolory są. Jaki chcesz kolor? Ogarniamy sobie też internet teraz, a przynajmniej próbujemy ogarnąć. I dzwoni dzisiaj do nas... Dzwoni do nas dzisiaj dostawca, który po prostu tutaj u nas w wiosce jest. I uwaga, mam ze sobą pierwszą rozmowę po hiszpańsku z dostawcą, gdzie faktycznie rozumiałam, co on do mnie mówi i tak dalej. No, jak już przeszły wszystkie formalności, już wszystko, już zaakceptowałam, no to okazało się, że jest jeden problem. Taki, że my nie mamy hiszpańskiego numeru konta bankowego. Mamy tylko ten revolutowy. No i to jest o tyle problem, że oni tutaj automatycznie pobierają opłaty. Czyli mamy numery hiszpańskie w Digi i mamy normalnie podpisany kontrakt, w sensie mamy abonament.
Przesuniesz się? Troszeczkę.
Mamy abonament, no i nam ten abonament po prostu pobierają co miesiąc. My nie robimy przelewów, tylko oni nam co miesiąc po prostu pobierają ten abonament. Tak samo było, jak musiałam zapłacić podatek za 2024 rok tutaj w Hiszpanii, to ja nie płaciłam go, tylko urząd sobie po prostu sam z mojego konta bankowego pobrał te pieniądze. I generalnie no, nie było z tym problemu. No a teraz z tą siecią jest problem. Więc nie wiem, czy będziemy mieć internet, bo ja nie chcę zakładać hiszpańskiego rachunku bankowego i nie chcę zakładać następnego rachunku bankowego, bo jestem osobą, która im mniej, tym lepiej. Więc zobaczymy, co będzie.
A ile masz rachunków bankowych?
Rachunków bankowych mam kilka. I już nie chcę więcej.
To co? Ostatnia?
Tak. Ostatnia na równo z oknem.
Tak.
Potem już tylko wchodzimy nad okno. <laughs>
W sensie nie będziemy wchodzić tutaj, tylko obok okna.
No tak, tak, obok okna już.
Obok okna.
Uja. Dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Kochanie,
Słucham. Słucham.
specjalnie ci sznurek wziąłem, kochanie, do góry i co? I...
No to jak mi wziąć do góry, skoro i tak, i tak mi przeszkadza?
Aaaa.
Proszę.
Proszę tam poprawić teraz. Okej, papa cegła.
Co się stało?
Pękła.
A jak równo, zobacz. Mówiłeś o połówkach, patrz, masz połówkę. Wiesz, czego się nie mogę doczekać? I trochę nie wierzę, że to mówię.
Rozwiń.
Aż umyję pierwszy raz to okno.
I ostatni chyba.
<laughs> Pierwszy i ostatni.
Kasia, dasz mi? Ostatnią.
Słuchajcie, nastał ten moment.
Ta, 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 ta.
<laughs> Moment przełomowy, na który bardzo mocno czekaliśmy.
Dam wam wybrać ta czy ta. <laughs> Ale nie będę czekał na komentarze.
Słuchajcie, dlaczego jest ten moment przełomowy? Ponieważ... Czekajcie, żebym się tutaj nie spierdzieliła. Ponieważ jest to ostatni, powiedzmy, że pseudo pełny rząd zrobiony przy oknie. Już więcej przy oknie tutaj.
Dlaczego pseudo? Po prostu ostatni.
No bo chodzi mi ostatni tutaj po tej stronie, bo tutaj już będzie szła belka. No i teraz cegły będą już szły tylko dotąd mniej więcej. Dotąd. Będą tylko szły cegły. Tak?
Tak, jest to jakiś kamień milowy w naszej produkcji ściany.
Tak się zagadałam, że nie nagrałam wam, jak Arek położył ostatnią cegłę.
No, jeszcze wypoziomuję. Żeby nie było, że fuszera. No. No to mamy to.
Dobrze, proszę się przyznać, kto po ostatnim filmie nam pozazdrościł i przez niego nam padał deszcz. Słucham.
Niech teraz ta osoba będzie taka odważna i niech się ujawni w komentarzu. <laughs> Dzień dobry. Ostatnio nie robiliśmy właśnie przez tą osobę. Och, dzień dobry. Ostatnio nie robiliśmy przez tą osobę, bo padał nam deszcz, strasznie wiało. Ale w sumie na dobre nam to wyszło, bo okazało się, że w weekend mieliśmy też wyścigi pod domem samochodowe. Arek w niebo wzięty. I nam, wiecie, tutaj Porsche i inne takie pierdziawki przejeżdżały.
Nie.
Ale dzisiaj już się zabieramy do pracy. Trochę nam się zmieniło to, w sensie zmienił nam się plan tego, co chcemy zrobić, bo okazało się, że tam na górze jest tak mało miejsca, że Arek nie może układać dobrze cegieł, więc dzisiaj ja będę cięła te cegły na pół i będziemy je po prostu tą końcówkę układać pionowo. Arek kończy czyszczenie i wypełnianie dziur tutaj po prawej stronie i dzisiaj czyści jeszcze rynnę na koniec dnia. Ale ze względu na tą zmianę planów niestety możemy się nie wyrobić w tym tygodniu ze ścianą.
Takie życie, no. Najlepsi sąsiedzi ever.
<laughs> W związku z tym, że mam ponad 20 cegieł do pocięcia, to idziemy sobie dalej tam gdzieś w naturę, żeby nie pylić sąsiadom.
Pocięcie pod domem.
Bo te cegły będą pylić mocno. Co? <laughs> Pochwal się proszę, co ostatnio zrobiłeś?
Zacząłem robić fugę tutaj, żeby to już było wszystko na raz, bo nie mam zamiaru drugi raz stawiać rusztowania, żeby tylko zrobić kawałek tej ściany, bo nasza drabina wciąż jest za niska, za krótka. Więc teraz chillujemy, patrzymy się na widoczek i będziemy zaraz robić ostatni poziom ściany. A ze względu na to, że tam nie ma dostępu przez belkę, to zrobimy też w taki sposób klasyczny, czyli zamiast cegły kłaść tak, to zrobimy ją tak. I będzie cały jeden rządek w pionowych cegłach.
Więc super. Super.
Czyli plan. Stawiamy teraz cegłę. Potem kończymy zarzucać zaprawę w te dziury.
Ścianę, bo ja mam nadzieję, że jeszcze zrobię rynnę, a ty idziesz biegać za karę.
Wieczorem dopiero.
<laughs> Bo zejdzie się z tym wszystkim.
Dobra, vamos. Musimy się ostatnie piętro schylać.
Wiesz, że ja chciałem tak niskiego wana kupić na początku?
Tak. Uwaga, Arek się tak schyla, ale żeby nie było. Ja się też schylam, patrzcie. Ło? Widzicie? Ja też muszę się schylać.
No jeszcze masz trochę zapasu. No weź tą głową dotknij.
Ale tam są pająki. <laughs>
Dotknij.
Tam już są pająki.
Ty masz granicę mentalną, a nie sufitu. Młotek potrzebuję?
Proszę. Czemu podaję Arkowi w ten sposób cegłę? Ponieważ już się nam cegła nie mieści z zaprawą, żeby ją tak wsadzić.
Bo nie mamy miejsca.
<laughs> To co, skończyliśmy robić górę. Jarek teraz rzuca zaprawą.
<laughs> Tak, robię bok. Teraz tego nie widzicie, ale tutaj mam już 3 skończone kamienie. A chodzi o to, żeby zarzucić wszystkie kamienie, wymienić tą zaprawę na nową, bo ta to była bardzo krucha i w ogóle beznadziejna. No ja teraz nie trafię. Znając życie, pod kamerę, pod nagrywki. I tak to się robi. Czy to był młotek?
Tak. W ogóle coś wam pokażę. Mamy taki, ten młotek, co spadł Arkowi właśnie. Mamy taki fajny młoteczek. Maciuś nam pożyczył. Nasz majster. I patrzcie, on tutaj go tak ściachał delikatnie.
Jest taki malutki i on jest idealny do tego, żeby czyścić te kamienie z tej zaprawy, którą ciężko nazwać zaprawą.
I wcale wam nie powiem, że Kaśka nie będzie tego robić z jednego prostego powodu.
Dlaczego?
Boisz się pająków.
Nie no, w domu już sobie chyba poradzę. Tutaj, słuchajcie, tutaj, co ja przeżyłam,
Jak zawsze.
tu były takie gigantyczne, no takiej wielkości.
Czarne.
Drzwi do jamy pająka. I wiecie, tutaj to jest strach, no bo te dziury tutaj to są od nie wiadomo jak dawna, a te dziury, które są teraz w ścianach tam w środku, no to niedawno zrobiliśmy, więc tam pająki się jeszcze nie zadomowiły za bardzo.
To prawda.
Ale tutaj to się zadomowiły i słuchajcie, aż mam gęsią skórkę. Jama taka, ja tam pukam młoteczkiem, bo mam nadzieję, że to jest malutkie, a to się okazuje, słuchajcie, na 5 centymetrów w głąb, po prostu taka, jak to powiedzieć, jak w Władcy Pierścieni, no, jak był ten pająk. Nie no, dramat, dramat po prostu. Ale ten młoteczek super. Ciężko jest go kupić. Sami nie mogliśmy go znaleźć. Więc musieliśmy pożyczyć.
Nie trafiłem.
Dzień dobry. Jesteśmy tak bardzo zmotywowani, że dzisiaj wstaliśmy przed słońcem. Dlatego jeszcze nie ma tutaj słońca, bo słońce dopiero wschodzi. A tak serio, skończyliśmy tutaj górę. Arek wyczyścił i zarzucił tutaj kamień i już pięknie to wygląda później. Jak zdejmiemy rusztowanie, to Wam pokażę. Wyczyścił też te krzaki, które są na rynnie i okazało się, że w związku z tym, że rynna jeszcze nie jest do końca wyczyszczona, to jak pada, to w rynnie mamy basen i tak i tak nam ta rynna przecieka. W sensie przelewa się po prostu przez rynnę, więc musimy do końca rynnę wyczyścić.
Ale plan jest taki. Kupiliśmy piankę, więc jeszcze zaraz szybko tą piankę tam na górę wciśniemy, żeby nad tą cegłą była pianka. Zdejmujemy rusztowanie, zakładamy je tutaj i dzisiaj chcemy jak najwięcej wybudować ściany po lewej stronie okna. Strasznie to idzie. Marzę o końcu. Myślałam, że w tym tygodniu to skończymy, ale chyba nie damy rady. W sensie tak zakładaliśmy, ale przez to, że padało i wiało, to niestety się nie wyrobiliśmy, bo nie chcemy pracować na zewnątrz jak leje.
Kasia, piankujemy?
No ja czekam.
Całe życie. Wiesz, że ona jest wysoko rozprężająca się, więc nie możesz dużo dawać.
Wiem. Robiliśmy taką samą w samochodzie.
No nie taką samą, ale...
To żeby Wam zaoszczędzić teraz przenoszenia całego rusztowania na drugą stronę rusztowania, to stosuję ulubioną moją technikę, czyli uwaga!
Czego?
Tada! <laughs> Rusztowanie przeniesione. Oczywiście nie mogło to przyjść smooth i musieliśmy mieć jakieś problemy, czyli jedno z ramion przenieśliśmy na drugą stronę i okazało się, że jest za wąskie i nie chciało nam wejść, więc musieliśmy wszystko przemieniać. Ale mamy to, zakładamy wiatroizolację i odpalamy betoniarę.
Mamy to.
Tym razem robota jest znacznie cięższa przy tej lewej ścianie i tam było dużo kombinowania, jak te cegły rozłożyć. I finalnie będzie połówka, 3/4 cegły i cała cegła. Więc teraz muszę pociąć wszystkie cegły na 3/4, bo połówki mamy, jeszcze zostały po ostatnim cięciu, więc teraz znowu tnę.
Stwierdziłam, że dawno was tutaj nie było na górze, więc ponagrywamy coś z góry.
No to tak się prezentuje nasza wiatroizolacja od środka.
Już?
To już.
Przybijać? A, tutaj już przybiłeś. Aha. To teraz
Ale kochanie, my z tej strony przybijaliśmy to.
A teraz od ściany mam.
To tutaj to troszeczkę teraz chodzi tylko, żeby tutaj przybić.
Czy pies mógłby przestać aż tak bardzo patrzeć nam na ręce? Aż takiego nadzorcy nie potrzebujemy.
Potrzebujemy. On jeden wie, co tu można zrobić.
Basen chrupeczku.
Ściemniaczu! Co ty tu chcesz? Co ty tu chcesz? No i tak.
Jeszcze się nie wprowadzimy tu. Jeszcze chwilę. Tylko prośba, nie strzel mi w palce. Ała!
Na pewno. No i co jest? Wszystko mi wypłynęło znowu. Dziwnie się muruje na drugą stronę. No, w takiej pozycji. Dobra.
No, nie udało się.
Niestety. Wiatr, deszcz.
Jeszcze teraz nam w ogóle zaczęło kropić, więc tak jak myśleliśmy, nie udało nam się, przez to, że te pionowe cegły daliśmy. Arek teraz tam robi tą lewą stronę, więc dzisiaj pewnie do połowy ściany to zrobi. A od przyszłego odcinka zaczniemy osadzać belkę nad oknem.
Kto nam źle życzył?